Jeszcze mamy dużo krzątaniny. Dzieci śpią na strychu, na słomie. Jakoś miejsce dla wszystkich się znalazło, a i skrzynie z rzeczami już pod dachem. Wreszcie ostatnie światełko gaśnie. Usnęłyśmy szybko, bo zmęczenie po tej długiej, od poniedziałku rana do niedzieli, prawie do północy trwającej podróży, dało nam się dobrze we znaki. Następne dni wciąż były mozolne, ale już wesołe. Czas piękny. Pniewy tym razem dobrze się zaprezentowały. Przed domem łąka, nieco dalej jezioro okolone lasami, w ogrodzie piękna aleja lipowa i kasztanowa. Dzieci z zaciekawieniem oglądają każdy zakamarek, bawią się w ogrodzie. My tymczasem urządzamy dom, porządkujemy co się da. Ale właściwie nic jeszcze nie ma. 4 kąty i piec piąty. Ledwo parę łóżek, krzeseł i stołów, bo wagon z rzeczami jeszcze nie przyjechał. Ale jest lato, więc jakoś idzie. Najważniejsze, że jesteśmy u siebie. Tymczasem pochód bolszewików stawał się coraz groźniejszy. Posuwali się naprzód z błyskawiczną szybkością. W Warszawie popłoch. Legacje opuszczają stolicę, osoby majętne idą za ich przykładem. Mężczyźni pracują przy wznoszeniu fortyfikacji. W mieście zapełnione są kościoły. Ludzie w procesjach chodzą z kościoła do kościoła, by uprosić zlitowanie Boże nad dopiero co zmartwychwstałą Polską. Siostra Zaborska rozpaczliwe listy przysyłała. Była w strachu, że nas bolszewicy zagarną. My jednak nie miałyśmy czasu na martwienie się, bo roboty huk. 15 sierpnia 1920 roku, w dzień wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, miała się odbyć pierwsza msza święta w naszej ubożuchnej kapliczce, do której ołtarz z figurą Serca Jezusowego ofiarowała pani Ludwika Sadowska. Ojciec Tuszowski, który bawił we Lwówku, specjalnie przyjechał, aby tę pierwszą mszę świętą tutaj odprawić. Jakie byłyśmy szczęśliwe, gdy Pan Jezus zstąpił na ołtarz, żeby już odtąd z nami na zawsze pozostać. Inaczej życie się toczy, gdy Pan w domu, a pod Maryi opieką będzie ono bezpieczne. Tego samego dnia gruchnęła wiadomość. Bolszewicy cofają się, zwycięstwo. Warszawa obroniła się. Królowa Korony Polskiej nas ocaliła. Poprzedniego dnia dostałam telegram od biednej siostry Zaborskiej, wystraszonej wiadomościami. Radzę, wracajcie wszyscy. Naturalnie o tym nawet nie pomyślałam. Natomiast czym prędzej zatelegrafowałam, że sytuacja wojenna jest już zupełnie inna i jeszcze dodałam, żeby do nas przyjechała.
Bo wiedziałam, że będzie tu bardzo potrzebna do prowadzenia szkoły, gdy tymczasem tam mało uczennic się zgłosiło. Dzień 15 sierpnia pamiętny będzie dla naszej kongregacji. Pan Jezus w tym dniu wziął w posiadanie naszą pierwszą kaplicę w Polsce. Przez Maryję do Jezusa dążyć chcemy.